Cześć, siemanko, z tej strony squido, a to jest siedemdziesiąty czwarty odcinek Wakacji z Minecraft. Jak widzicie, trzymam w swojej ręce quarry. To naprawdę jest kolejny tutaj etap, kolejny już etap quarry, czyli będę wydobywał wszystko, co jest tylko na morzu, co tylko mogę wydobyć, aby jak najwięcej tutaj zarobić sobie na tym. Ale to jeszcze nie jest tak w sumie full, wszystko super, bo muszę rozwinąć system Applied Energistics, tak jak już wiele razy mi pisaliście, że to jest najlepszy system i ja się z tym zgadzam, to jest najlepszy system, ale on jest bardzo, bardzo mega drogi. Ja sobie nie wyobrażam rozwinąć Applied Energistics na początku gry, ale myślę, że teraz to już zdecydowanie ten poziom i zdecydowanie warto w to zainwestować, więc zainwestujemy sobie, nie wiem jak dużo. Nie wiem jak dużo, bo widzę, że to naprawdę potrafi być drogie, tak receive only, quarry, quarry, ale zobaczycie też coś ciekawego. Nie, nie trzeba tutaj żadnych chunkloaderów i tak dalej, to się wszystko samo ładuje, bo quarry jest takim chunkloaderem. Z doświadczenia to już nawet wiem, a że to świetnie działa. Lecimy sobie do bazy. E, zrobię tak bardzo oddalono od bazy, żeby, żeby to po prostu nie wpływało na moje środowisko, bo wiecie, jak już użyję tego quarry, to tam po prostu będzie wszystko rozwalone, tak jak tutaj. Um, myślę nad zastosowaniem tego tutaj miejsca, bo ciągle nie mogę wymyślić zastosowania tego miejsca, no bo to jest po prostu już zniszczone i tak dalej. Ale... No ale w sumie dobrze tak zrobiłem, no bo sporo zyskałem różnych surowców dzięki temu przecież. Więc nie można znowu też mówić, że to jest złe i w ogóle. No ale w sumie ja tam się cieszę, że tak to wszystko powstało. Chwilkę tutaj musimy sobie coś zmienić. O, o cholera, to, to sobie zmienimy. Już to ta rura, chodź do mnie, no chodź. Dobra, dziękuję bardzo. A dlatego robię to, dlatego że widzicie to, co tu jest. Tu jest po prostu pełno tej energii wszędzie. Jak sobie uruchomimy teraz quarry, czyli send only, no to coś tego się pozbędę, no i będzie w końcu dobrze. Taki właśnie był mój cel. W tej rurze jeszcze troszkę biofuel, dlatego tutaj jest cztery tysiące ciągle. Um, no i chciałem się tego pozbyć wszystkiego. A przede wszystkim tutaj stąd. No i to sobie radzi z quarry. No chyba sobie jakoś tam radzi. Przez najlepszą rurę oczywiście to wrzuciłem, więc prędkość jest po prostu ogromna. A jeszcze sobie zwiększymy prędkość, albo nie. Albo sobie zmniejszymy może prędkość, dlatego że um, jest pewien problem. Jeden problem to jest magazyn. Ale póki co, póki co, to jeszcze mogę sobie mieć dużą prędkość, ale za chwilkę trzeba będzie ją zmniejszyć. Ale w tym czasie, w tym czasie sobie zrobimy coś ciekawego, a tym czymś ciekawym... Chwilkę jeszcze zobaczę tutaj.
O, no dobra, jeszcze jest full miejsce, dobra, nieważne. W tym czasie sobie zrobimy coś ciekawego. Tym czymś ciekawym będzie Magnum Torch, bo ja oczywiście go nie zrobiłem. Magnum Torch, poproszę jeden. Tutaj trzeba troszeczkę jednak rzeczy mieć, no ale to nie jest wcale nic trudnego, jak widać. No, wiele złota, wiele złota trzeba mieć i to zainwestować, a ja się nie boję inwestować. Chociaż wiem, że teraz będzie hardcore z tym złotem i z diaksami, dlatego że w Applied Energistics go naprawdę jest dużo potrzeba. Um, ale co zrobić, co zrobić właśnie. Dobra, żeby tylko wytrzymał mój Minium Stone, bo jak widzicie, um, piszecie mi ciągle, żebym zrobił nowy i nowy i nowy, ale ja wierzę w to, że ten jeszcze troszkę podtrzyma. E, musi wytrzymać. E, trzeba jeszcze pochodni sporo. Ja sobie zrobię nawet więcej, chyba że mam więcej. Mm, nie, mam tylko siedemnaście. To jest trochę mało. Co tu robi snopy siana? Hmm. Czy zabrakło tu miejsca? Nie, po prostu musiałem zapomnieć o nich. A tutaj się robią nowe. Jak widzicie, tego jest całkiem sporo. Po prostu ogromne ilości tego siana są. Masakra z sianem, ale okej. Robimy sobie nowe pochodnie. Zrobimy sobie nawet dużo. A co mi tam? Zrobimy sobie dużo. Patyki są, wszystko jest, więc czemu by nie zrobić dużo pochodni, a nawet bez Minium Stone'a. Dużo pochodni, dużo pochodni, jeszcze raz dużo pochodni. Więc na pewno dużo tutaj jest różnych rzeczy tak naprawdę. Jedzonko jeszcze jest, mogę craftować już. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą trzeba skraftować, o której nie pomyślałem. Okej. Bo przy tworzeniu Magnum Torch potrzebujemy również potionów. Potionów. Jeden był na pewno ze łzą Gasta. Tu jest jedna łza Gasta. Gdzie są inne łzy Gasta? Mhm. Nie, nie ma, in-, nie ma innych łez Gasta, dlatego mam tylko jedną i się bardzo cieszę, że ją mam. A drugi potion był z czego? Z arbuza. Dobra, z tego arbuza zaraz sobie też zabierzemy. Mhm, okej, mam go. Teraz potrzebuję sobie drop z małów. No i dobrze, że mam tutaj gold nuggety. Kiedyś pamiętam, że przerobiłem um, sztabkę na gold nuggety. No i teraz to się bardzo opłaciło, bo sobie użyjemy tego. Mm, I była, był, był arbuzik, okej. No dobra. I czy coś jeszcze? Czy coś właśnie jeszcze jest potrzebne? No, nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, aby cokolwiek było jeszcze potrzebne. Aha. No tak, jeszcze dwie sztuki, jedna sztuka, dwie sztuki, dwie sztuki, dwie sztuki, jedna sztuka. Tak, jedna sztuka glowstone'a wystarczy. I może brodawki, chyba że tam są brodawki, nie wiem, czy tam są brodawki, czy tam nie ma brodawek. Czy tam jest w ogóle woda w tym.
Tutaj w tym czymś. Ale chwilę, mamy potion regeneracji. Hmm, hmm, hmm. Co daje potion regeneracji? Czy tutaj taki jest? Taki jest potrzebny, chwilkę, czyli mamy jeden potion. A, potion na Uzegasta mamy z głowy, więc to sobie zaoszczędzimy, spoko. Mm, tylko, aha, to jest już ten dwójka, czyli to jest już ten, który jest tutaj potrzebny. Fajnie, fajnie. Teraz potion of healing, a, czyli ten potion z arbuza sobie zrobimy. Tylko że wypadałoby mieć jakąś butelkę. No właśnie, ją napełnić wodą. Dlatego też polecimy sobie tam, gdzie woda występuje. Czyli gdzieś tu. Dziękuję. Muszę sobie to właśnie tak poprzenosić. A propos mojego systemu energetycznego, to muszę naprawdę jeszcze wiele tutaj zrobić. Różnych rzeczy z tym. E, ponieważ... Chwilkę, tylko jeszcze ogarnę to. Podwójnie. Tutaj już się tam tworzą te enchanty. Tworzą się, tworzą. A powoli, ale się tworzą jednak. Muszę to ogarnąć wszystko. A dokładnie, konkretnie. Co dokładnie? Konkretnie tak, muszę krowy ogarnąć. Tego nie chcę na razie robić, mm, bo i tak mam sporo jedzenia i wszystkiego, dlatego krowy na razie są tak zbugowane. Tutaj to muszę pozabijać, bo mi, bo one są głośne, one tam nie mają wyciszenia, niestety. A tu już się właśnie nasionka odkładają, a tutaj to nie schodzi jeszcze niestety, dlatego tego będzie sporo. Natomiast tutaj schodzi szybko energia i to jest akurat ok. No dobra, więc sporo było tego w rurze a propos, bo skoro to nie chce tutaj zejść, znaczy to nie chce tutaj zejść, to musi być tego dużo w rurze. Jak widzicie, tego jest, tylko nie wiadomo ile, tego, tego ja nie potrafię zmierzyć, ja nie potrafię, ale pewnie jest jakiś sposób na to. No, nieważne. W każdym razie lecimy sobie tam to dalej robić, a ja sobie mniej więcej coś jeszcze pogadam, co jeszcze bym chciał pogadać. Arbuzik? Raczej tak. Jeszcze bym chciał na przykład pogadać na temat... Hmm. Na temat tego, że ten cały system Tesseractów, znaczy nie Tesseractów, tylko ten cały system z Galactic Crafta przeniesiemy sobie do um, tej podwodnej... Podwodnej? Tak, podwodnej bazy. Przeniesiemy go sobie właśnie tam. E, będzie to na pewno fajnie działało. Tylko nie wiem, czy właśnie to się też opłaca, no bo jednak tam musi być rakieta i w ogóle, więc być może nie do podwodnej bazy, a być może gdzieś po prostu na zewnątrz. To jeszcze pomyślę, ale na pewno Applied Energistics będzie w podwodnej bazie. Na pewno, no właśnie, magazyn z Applied Energistics będzie w podwodnej bazie. Być może jaką, jakąś właśnie łąkę zrobię w podwodnej bazie. Kto wie, kto wie właśnie, co ja tam zrobię w tej podwodnej bazie, bo naprawdę mogą być różne rzeczy. Jeszcze tylko dwa drewna i już będzie gotowe. Ok. Już właśnie jest gotowe. Tylko jeszcze skraftować.
Jeśli się nie pomyliłem, to właśnie tak to się kraftuje i jest spoko. Jeszcze sobie zrobię ten mój taki fajny trik, czyli to był trik um, z tym, że wstawiałem to na płotkach. Nie wiem, wezmę, wezmę więcej płotków, bo to może być tam jednak większe, ale nie chcę tego dużego robić. Później mieliśmy jakieś tam triki z tym. Um, aż to nie było na płotkach, to było w sumie na redstone. To były takie triki z redstone'em, ale nie chciałbym wydawać redstone'a, dlatego to sobie postawimy na glowstone. Mm, będzie tak bardziej oldschoolowo. Postawimy to sobie na glowstone. Właśnie. Dookoła też może jakieś pochodnie, tak dalej. No to wcale nie wydaje się głupie. Więc glowstone'a skraftujemy. Jedną sztukę raczej, więcej nie będzie chyba potrzebne. No tak. I sobie tak zaoszczędzimy trochę. To jest moja taka główna latarnia, a tam będzie też taka latarnia. Jak widzicie, tutaj to mam postawione właśnie tak. To epicko wygląda, po prostu epicko. Ale jednak no tam sobie postawimy to w oldschoolowym. Mm, takim... O nie, co ja robię? Czemu ja latam? Squido, nie, nie rób tego. Przecież masz przejście. Pam, tylko że jeszcze wziąłem sobie peaceful, żeby tam potworków nie było. Mogą tam być. No właśnie, strzały, coś takiego, tutaj jakieś wybuchy. Ale tu już jest peaceful. Mhm, tutaj będzie chyba trzeba zwykły, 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 zwykły właśnie klocek postawić dżunglowy, ale dobra, to nieistotne. Oj, tutaj się pomyliłem. Znowu, znowu, znowu. Raz i raz i dwa, bo przecież nie chcę mieć w Applied Energistics łączyć z potworami. Czy takie coś jest ok? Jest dosyć wysokie, więc zrobimy sobie na raz, dwa, trzy, cztery i piąte byłoby to. No spoko. Chwilkę, tylko ciekawe jak to teraz wygląda bez hełmu. Wiem, że można sobie wyłączyć na klawiszach, ale ja sobie wolę zdjąć. Dobra, muszę to spokojnie położyć. Być może od góry będzie bardziej bezpiecznie. Tak, żeby się nie pomylić i się nie pomyliłem. No niewiele to dało więcej światła, ale... What the fuck? Nie mogę na tym położyć nic? No dobra, w takim wypadku zrobimy sobie zamiast... Mm, gdzie jest przejście? Tu jest przejście. Zrobimy sobie lampę redstone'ową. W takim razie. Znaczy glowstone'ową. Glowstone'ową lampę. Iluminator? To jest to? Nie, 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 to nie jest to. Chodziło mi... Chociaż, kurczę.
O, redstone lamp. Właśnie, coś tak mówiłem, że redstone'ową, glowstone'ową, więc o to właśnie chodziło, o tą lampę. Niestety nie mam redstone'a ze sobą, więc i tak muszę się wrócić. No właśnie, tutaj troszeczkę jednak nie wyszło wszystko jak mogło, ale jest ok. Zrobimy sobie taką lampę, tym razem to wyjdzie. Więc do środka troszkę glowstone'a, tutaj po bokach redstone i jest redstone lamp, która niestety nie będzie nam świecić, mm, ale to nie jest problem, chyba że chyba że zastosujemy coś takiego, tylko że czy wtedy to będzie fajnie, fajnie wyglądać? No cóż, trudno. Ważne, żeby spełniało swoje funkcjonalności, funkcje. Można też dźwignię dać, prawda? I nie trzeba robić takich dziwnych rzeczy. Dlatego ja chyba dam dźwignię, chociaż nie, chociaż nie, zostawimy to sobie tak. To świetnie może wyglądać. I, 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 i jest, i działa, i teraz na tym jeszcze. No i działa, świetnie, o to chodziło. Jest to super taki wygląd, bardzo nowoczesny. <laughs> Nie no, to jest śmieszne, ale dobra. Załóżmy, że to jest wygląd taki bardzo nowoczesny, fajny i w ogóle lubimy to. Bo kurczę, byłby wstyd. Okej? Jest dobrze, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze. Teraz zastanawiam, czy by te słupy nie zrobić czasem z glowstone'a, bo też jest taka opcja. Żebyśmy potrzebowali cztery. Więc sobie zaraz takie coś zrobimy. Albo nie. Albo nie. Dobra, nie. Nie będę już za bardzo kombinował z tym. Niech to jest jak jest, bo mógłbym później na tych słupach nie móc postawić pochodni i co by wtedy było. Dlatego nie kombinować, tylko sobie tak to zostawić, ubrać czapeczkę, aby wszystko ładnie się świeciło dookoła, widzicie, na zewnątrz tutaj jakieś widoki, na zewnątrz tutaj jakaś wyspa, prawda? Co, co zrobiłem ją, żeby nie było tak po prostu wszędzie gładko i tak dalej, no bo naprawdę jest tutaj wszędzie gładko. Um, ale jakoś to wygląda, jakoś to już jest. A nie ma tu już potworów i nie będzie. A, bo jest w ogóle peaceful, ale jak włączymy easy, to też tutaj nie będzie już potworów. A raczej te pochodnie będę mógł sobie ściągnąć, nie będą one tutaj dłużej potrzebne. Zresztą to nie wyglądało źle, jak to były te pochodnie. Dlatego może sobie jednak je zostawimy. Zapomniałem o tym, że tutaj na środek przynieść jednak troszeczkę, troszeczkę mm, jednak blok tutaj. Ale to nie wyglądało wcale źle, te pochodnie mogą zostać, tylko zrobimy sobie tak właśnie. Dookoła domku jeszcze mam sporo tych pochodni, a to brzydko wygląda. Nawet w domku mam je, a to też brzydko właśnie wygląda. No ale też by było ciemno bez tej maski, którą tam mam na sobie. Bez tego armora.
No dobra, jak tam energia, skontrolujemy to sobie. O, już tego właśnie ubywa, no i to jest mój cel, żeby to do zera zbić przed kolejnym odcinkiem. E, bo mam ambitne plany na kolejny, na, <clears throat> przepraszam was, na kolejny odcinek związane e, z właśnie tesseractami i mogę wam co nieco poopowiadać. To będzie tak, e, że będziemy mieli stąd i ze wszystkich innych późniejszych elektrowni, jeśli by powstały, ale na dzień dzisiejszy to się na to nie zanosi, ale kto wie, kto wie. Więc stąd będzie energia szła jednym tesseractem do, do dołu, na dół, prawda? Na dół właśnie. No i z dołu będziemy mieli transportowaną tą energię do wszystkich różnych komponentów, wszystkich różnych systemów. E, innymi również tesseractami tutaj po bokach, co będą ustawione. No więc ambicje są wielkie, ambicje są naprawdę wielkie, to również trafi pod wodę, na sto procent trafi to pod wodę, tylko trzeba tesseracty, dlatego też muszę poświęcić odcinek na zrobienie tych tesseractów i to całkiem dużo. Nie wiem, ile shiny metal będę miał, bo tu jest tylko cztery. Dlatego dalszy mój rozwój zależy od ilości tesseractów. E, to jest na dzisiejszy moment takie ograniczenie troszeczkę. Ale jeśli tylko to uda mi się już ogarnąć, no to mam tego osiem, kurczę. Więc, więc są możliwości, są możliwości. Może naprawdę coś udać. Zobaczymy. Bo plany są ogromne, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Potrzebuję na pewno jeden tesseract tutaj, jeden na dole, żeby tą energię całą, która tutaj się wytwarza, transportować na dół. E, bo tam będzie główna rozdzielnia właśnie tych, e, tych wszystkich energii, tam gdzie jest mm, ten, mm, ten e, Energy Cell, Resonant Energy Cell drugi, gdzie jest, gdzie są silniki, tam to będzie główna rozdzielnia. A i warto chociażby w takie coś moim zdaniem zainwestować. Może być to naprawdę świetne i naprawdę świetne i naprawdę dobre. No bo tak to mam dwa od siebie niezależne systemy i naprawdę jeśli w jednym skończy energia, to w drugim jest pełno, no i co zrobić? I to zrobić, żeby tą energię połączyć jakoś, żeby to było po prostu połączone, takie naczynia połączone. Jeśli kojarzycie ze szkoły lub z jakiejś tam po prostu z życia, naczynia połączone, co to jest, no to na, w taki sposób będzie działać mój system energii i to jest po prostu coś, co po prostu jest świetne. Tak właśnie to jest po prostu moja taka idea i to jest, to jest po prostu super. To jest właśnie coś, co warto realizować i ja jestem z tego powodu dumny. Pół staka dzisiaj złota poszło na tą pochodnię. No, czyli dwadzieścia sztuk złota, to jest koszt tej pochodni, wliczając to diaksy chyba. Ja no nie wiem.
Czy wliczając to diaksy? Hmm, nie wiem. Dobra, nie pytajcie mnie o to. Jakoś to było, jakoś to poszło. Jakoś się to udało. Tutaj energii teraz będzie zbywać. Chodzi o to, żeby cały ten biofuel sobie poszedł. I rozpoczniemy powoli jakieś tam podstawy z Applied Energistics. Chwilkę, gdzie ja to schodzę. Chciałbym tak, więc włączymy sobie tutaj modyfikację, Applied Energistics. Jakieś podstawy, bo tutaj naprawdę to jest kosztowne bardzo i czasochłonne przede wszystkim. Tam koszty to tam wiadomo, to zawsze quarry się puści do tam, do netheru się skoczy po surowce, jak czegoś brakuje, no zawsze są jakieś wyjścia, prawda? A jeśli chodzi o czas, no to tutaj trzeba naprawdę się napocić, narobić tego, więc ja będę robił coś już, jak już coś będę robił, e, tak na większą skalę, no to na większą skalę, w masowych ilościach, żeby tego po prostu nie było mało, bo no, nawet chyba nie ruszę dzisiaj nic, tak mi się wydaje, że dzisiaj nawet chyba nic nie ruszę, bo to, to jest tak skomplikowane, a chciałbym to już zrobić tak konkretnie na dużą skalę, żeby nic tutaj e, się nie psuło. Zobaczymy sobie te narzędzia z kwarcu. Mogłem sobie je zrobić, to była taka alternatywa, ale miałem również tą modyfikację, która się nazywała... Hmm, jak ona się nazywała? Eee, hmm, Red, Redcraft, coś takiego, prawda? Red, coś z Red. W każdym razie tutaj sobie zobaczymy projekt Red, o. No i tam było sporo fajnych narzędzi, dlatego tego nie potrzebowałem. Teraz mam sobie narzędzia z Flux. Um, I to są narzędzia, które naprawdę nie potrzebują nic innego. A być może jak będzie mnie stać i w ogóle będzie zajebiście, wszystko na full spoko, to sobie jeszcze przejdę, przejdę na tą łapę, więc będzie naprawdę świetnie. Ale są plany na, nie wiem, na jakiś tam utopijny świat, bo chyba mi się tego nie, nie uda zrealizować w tej serii. No ale jakby się udało, byłoby świetnie, bo to byłby szczyt po prostu wszystkiego, ale raczej, ale raczej nie chciałbym osiągnąć szczytu wszystkiego, chciałem po prostu wszystko osiągnąć, ale e, raczej nie w maksymalnym poziomie. Dobra, przejdę, przejrzę sobie maszyny, które muszę mieć, czyli kontroler. Tutaj wygląda na to, że to wcale nie jest tak trudno zrobić, ale zobaczymy sobie ten procesor. O, nie jest to trudno wcale zrobić. Kurczę, prosta maszyna. W miarę prosta, ok? Eee, w porównaniu do innych maszyn i innych rzeczy to na pewno musi być mega proste. Tu już mamy coś... Chwilka, też mega prostego, wow! Tego się nie spodziewałem. Zobaczymy sobie ten, tą maszynkę. Tutaj już jest coś bardziej skomplikowanego, ale to jeszcze nie jest masakra. To jeszcze się uda, no chyba, chyba się to uda jakoś przeżyć. No tak, to się jeszcze uda przeżyć. To jest spoko. E, to też raczej będzie spoko. Też się to uda przeżyć, fajnie. Mm, wireless access. Czy to mi się uda przeżyć? No jak najbardziej, to jest wszystko spoko.
Tylko trzeba wszystko sobie w masowych ilościach robić i będzie bez problemu. Tutaj mamy coś takiego, czy to się uda jakoś przeżyć? Ach, łatwiutkie. Kurczę, myślałem, że to będzie trudniejsze. Okej. Dobra, dobra, wszystko fajnie. Ta maszynka też łatwa. Eee, tak, chwilkę, czy to potrzebuje? Interfejs potrzebuje na pewno. Potrzebuję interfejs, drive oraz kontroler, na pewno te trzy rzeczy, a M E chest to nie wiem. Naprawdę nie wiem, czy potrzebuję. Wiem, że interfejs jest potrzebny. Drive, żeby mieć tam dyski. I kontroler, bo kontroler jest po prostu kontrolerem. <laughs> No i on musi być. E, a propos jeszcze dysków, bo muszę mieć jakieś dyski, dlatego też... Hmm. A, tutaj są różne, kurczę. Nie wiem, nie wiem, co tak naprawdę trzeba cztery K czy cztery dziewięć sześćset. To nie wiem, aha, to jest creative, czyli coś, czego nie można skraftować na zwykłym świecie, okej. dwa do trzeciej, no to tego jest osiem. Kurczę, i tak już ciężko stworzyć dosyć. E, szesnaście do trzeciej, to ile to jest? To jest dwieście pięćdziesiąt sześć, jeszcze razy szesnaście. No to będzie cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć chyba, coś takiego. Później mamy sto dwadzieścia osiem do trzeciej, cholera. Chwila, chy-, chyba tego nie policzę. sto dwadzieścia osiem do trzeciej to będzie jakieś szesnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery, chyba tak. A razy sto dwadzieścia osiem, nie, to już nie policzę, to już nie policzę, za dużo. E, zdecydowanie, jeśli chodzi o system dwójkowy, to jest jeszcze spoko liczyć, ale już tak, szesnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery, dokładnie tak jak mówiłem. O system dwójkowy jest jeszcze spoko liczyć, ale dalej no to już mm, za duży hardcore. No i później mamy sześćdziesiąt cztery K, czyli sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści sześć bajtów. No i myślę, że to spoko będzie. Coś takiego zrobić, zobaczymy sobie, jak to jest trudne. To jest chyba najlepszy, prawda? No to jest najlepszy i zobaczymy sobie, czy to jest trudne. He, wydaje się łatwe na pierwszy rzut oka. Później to jest takie, no już... Hmm. Nie no kurczę, to łatwe się wydaje. Um, ale wrócimy sobie. Musimy sobie zrobić trzy jeszcze takie i w sumie chyba łatwe. Storage block. O kurde. Aha. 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 Więc trzy razy, trzy razy, trzy razy. Kurde. Nie, jeszcze jeden basic procesor. Ja piernicz. Chwilka, gdzie to się robiło to? Mm, nie tutaj, nie tutaj, nie takie coś. Chodziło mi bardziej o... O to nie ma craftingu? Nie no, zgubiłem się, już pogubiłem się w craftingu, masakra. E, wyższa place crafting, a to jest w assembly table.
Nie no, też jest assembly table, tylko że nie wiem. Teraz assembly table na pewno sobie przeniosę, zanim się zacznę bawić tym wszystkim. E, ale do tego trzeba właśnie, tak jak mówiłem, tych tesseractów całkiem dużo. E, nie wiem, czy się będzie mi chciało zamykać w jakiejś małej ilości tych tesseractów. Raczej na główną bazę, tą podwodną, chciałem przeznaczyć cztery tesseracty, dwa tutaj i dwa tam. Byłoby naprawdę fajnie, ale nie wiem, czy tak się uda. Raczej chyba nam się zadowolić jednym. No zobaczymy, zobaczymy. Bo trzeba jeszcze... Trzeba naprawdę dużo tych tesseractów. Trzeba tego dużo i trzeba też myśleć o przyszłości, że trzeba będzie ich dużo. Dlatego też nie ma co się porywać z jakąś tam motyką na słońce. O, już prawie wszystko zeszło, więc będzie spoko. I tak, quarry trzeba by było zmniejszyć na mniejszy ogień. Zmniejszymy sobie go do pięćdziesięciu. Będzie się zacinać, ale mnie to nie interesuje, ponieważ wiem, że już pewnie magazyny są pełne. Jeśli nie przebrało. Nie, nie przebrało go nawet. O, a to dziwne. Magazyny sobie dają radę. Kurde. Nice. Tutaj też nic, a tutaj no też nic. Kurczę, magazyny sobie poradziły z quarry na full speedzie, więc wow. Ja jestem pod wrażeniem. Naprawdę gratulacje. Nie wiem, czy to był full speed quarry, ale naprawdę miało tam sporo energii, więc powinno nieźle śmigać. No ale jak sobie damy na... to w takim razie sobie dam na większy ogień. Niech sobie tam dalej śmiga, bo i tak wkrótce będziemy musieli go zatrzymać. E, dlatego, że będę to po prostu odpinał i zmieniał wszystko. Ale to jest kolejny odcinek, kiedy będę te tesseracty wszystko robił, zmieniał cały system mój energii. E, dlatego też, no, trochę się tutaj może zmienić, aczkolwiek mam nadzieję, że niezbyt wiele. Tutaj się to właśnie zmieni. I oby wszystko było właśnie w takim tempie utrzymane, w takim właśnie, w takiej konwencji. Oby się to udało. A na dziś to jest wszystko. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wam za oglądanie tego odcinka. Plany są ogromne i na pewno uda mi się większość z nich zrealizować, ale kto wie, czy wszystkie. Naprawdę, to jest wielka motywacja, że mam tyle wyświetleń pod filmach, tyle łapek i tyle wszystkich widzów. Bo to jest naprawdę warto nagrywać. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w których będę realizował moje wizje i do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie, pa i cześć!